Ben.
Czy widzowie mają zostawić łapkę w górę?
Ben.
Czy widzowie mają zostawić łapkę w górę?
Ben.
Ben, czy widzowie mają zostawić łapkę w górę?
Ben.
Ben, czy widzowie mają zostawić łapkę w górę? Ej, zobaczcie, co się dzieje z Benem.
Ben.
Ben, czy widzowie mają zostawić subskrypcję na tym kanale? Ej, zobaczcie, no w ogóle nic się nie dzieje.
Ben.
Czy widzowie mają zostawić łapkę w górę?
Ben.
Ben, czy jesteś chory psychicznie?
Ben.
Ben, czy jesteś chory psychicznie? I zobaczcie w ogóle, co?
Ben.
Ben, Ben? I zobaczcie, nie? Ja tak widziałam na filmie amerykańskim. No w ogóle się nic nie dzieje. O, proszę. No i proszę, mamy nie?
Ben.
Ben, czy nagrywam cię? Ej, no w ogóle nic się nie dzieje z Benem. To jest dziwne. To jest na serio jakieś dziwne. To jest jakieś dziwne, że nic się nie dzieje z Benem. Normalnie on odpowiada na moje pytania raczej. A teraz? Byłem tu. Jest. Um, Okej. Zobaczcie, nie no. Ciągle mnie przerzuca na jakąś stronkę. A ja miałam mówić, my talking Ben. Ben nie może teraz nagrywać?
Dobra, Ben nie może teraz nagrywać, Jezus. Ta aplikacja jest jakaś porąbana. Jezus. Nagrywanie ekranu. Obecnie nagrywanie dźwięk, dź, dźwięk Talking Band Headok nie, nie, mo, nie może nagrywać. Teraz nagrywać, okej. Nie będę nagrywać teraz, ale ja miałam nagrać wstęp z Benem, ale powiem to za niedługo. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i łapkę w górę, bo to miał być taki wstęp, że ja mu zadam pytanie, Ben, czy widzowie mają zostawić subskrypcję z dzwonkiem, a on miał odpowiedzieć yes albo no. A raczej miał odpowiedzieć yes. No bo wcześniej mu zadawałam, ale wkleję może początek, który osobno nagrałam. Na koniec filmu oczywiście będę go nagrywała, a nie teraz nagrałam. Bo wkleję wam po prostu może go, a jak nie, to będziecie mieć ten początek. Um, dobra. Dzisiaj gramy w P K X D, ponieważ to jest najbardziej popularna gra przygodowa, którą można znaleźć. Ja mam oczywiście największy dostęp do gier, bo no po prostu mam większy dostęp do gier, bo mam um, Androida. Bo mam Androida i no. Dobra. Znaczy mam Huawei'a, ale jakby on jest Androidem. Dobra. O, tworzymy swoją postać, okej. Nigdy jakby... Ja w to nigdy nie grałam i ja nawet... Dobra, weźmiemy sobie tak, taką minkę. O, jest fajna. O ja! Ej, zaczyna mi się podobać tą gra. Ta gra. Zaczyna mi się to naprawdę podobać. Zaczyna mi się to naprawdę podobać. Szkoda, że nie można... Jakby nie ma takiego dużego wyboru. To jest też bardzo duży minus dla tej gry. No kurde, może te włosy sobie wezmę.
O, te wezmę, o, bo one są ładne. Okej. Więc teraz stąd trzeba coś wziąć. Diamenty, z tego co wiem, są ważne. Ale ja sobie wezmę to, bo tu są słodkie zwierzaki. Jezus. Ja chyba będę miała tutaj wszystko ze zwierzakami, ale nieważne. O, ja bardzo chcę to, bo to jest fajne. Dobra, ładne. No, dobra. Co jak co, ale spodnie są tu mega ładne. No dobra, to jest tragiczne, ale... O ja, to są takie ładne spodenki. Dlaczego ja wcześniej nie miałam tej gry? Ja teraz żałuję. Y, em, to jest już wiadomo, co ja wybiorę. Już, już zostało odkryte, co ja wybieram. Ej, a jest koszulka do tego kompletu? Jakby nie, że ja chcę taką koszulkę założyć, ale jest? W ogóle? Mm. Jest, ale chyba mnie już na nią nie stać, więc ja zostawiam sobie tą, bo ona jest mega tania. Spodnie już mamy, czapkę jakąś chcemy. Tak, bardzo chcemy. Bardzo chcemy. Bardzo chcemy. O nie, bo to wygląda jak taki wielki łeb. To jednak tej nie chcemy. O ja! Jest tu taka czapeczka z kotkiem. Nie, nie, ja robię cały komplet kotkowy. O. Robimy komplet kotowy. I do tego ja się... Kurde. Nie, ja zakładam inne spodnie, bo te są za drogie i mi nie będzie starczy. A nie, bo one są za te klejnotki. Nie, one są za monetki. To trzeba odłożyć te spodnie i damy drugie najładniejsze spodenki, które mi się bardzo podobają, ale ja chyba... Chciałam coś za diamenty? Na sobie? No chyba nie. Nie, nie mam nic za diamenty. Czekaj. Tam za diamenty. A, tą czapkę. Ja muszę tą czapkę zdjąć. O, czekaj, nie. Bo...
O, tak, bo one są za trzydzieści, dobra. To tą czapkę nie. Tą czapkę nie chcę. Założę cię, czapeczko. Założę. A i nadal mi nie starczy. To co ja mam za drugiego? To co ja mam za drugiego? Te spodnie. No dobra, to biorę te. One są mega ładne. Kurde. Ale one mają te aplikacje i właśnie to mi się nie podoba w tych spodniach. Że one mają te, te aplikacje na sobie, tą pauzę i ten zegarek, i to mi się nie podoba w tych spodniach. A ja mogę mieć tylko za diamenciki spodnie. Kurde, no. O ja! Dobra, najpierw bierzemy czapkę. Kocią. <laughs> To wygląda jak wielki łeb. Ale biorę wielki łeb. Ja chcę tą czapkę, bo ona jest ładna. Robimy strój totalnego kociarza. O ja, dobra, ja biorę... Kurde. Wielki łeb czy to? Dobra, to biorę, bo mi pasuje do koszulki. I czy mi teraz starczy? Starczy mi na te spodnie! A czekaj, można kolor... Można kolor ciała, okej. To ja biorę taki. Nie, taki. Taki wezmę. O, taki jest ładny. Zobaczcie, ja robię strój totalnego kociarza.